Witajcie, moi drodzy. Pod jednym z ostatnich filmów pojawił się komentarz, w którym autor stwierdził, że niepotrzebne jest dzisiaj takie sformalizowane podejście do małżeństwa, w sensie zawierania jakichś związków takich czy w urzędach, czy w kościołach, dlatego że jest to wymysł ludzki. Natomiast kiedyś tak nie było i powołał się na czasy biblijne, gdzie ludzie po prostu łączyli się w taki sposób, że mężczyzna brał kobietę do domu, współżyli ze sobą i byli już małżeństwem. Niestety nie jest to prawda. Oczywiście, tak jak tłumaczyłem to w wykładzie dotyczącym seksu, współżycie seksualne w świetle Słowa Bożego jest skonsumowaniem małżeństwa, jest zawarciem małżeństwa. Ale pamiętajmy, że w czasach biblijnych były jeszcze inne rzeczy, inne takie formalności, których przestrzegano. Na przykład trzeba było udać się do rodziny panny młodej, tak jak zrobił chociażby sługa Abrahama, który udał się do rodziny Rebeki i tam prosił o spotkanie z nimi, tłumaczył, że jego pan posłał go do tej krainy, żeby wziął żonę dla swojego syna. Po prostu zaaranżował całe to spotkanie, pytał się o zgodę rodziny. W momencie, w którym rodzina nie wyraziłaby aprobaty, nie doszłoby do ślubu. Potem pytano kobietę, czy zechce zgodzić się, żeby pójść z tym mężczyzną, czy nie. Ona się zgodziła. W taki sposób to wyglądało. Więc były zaloty, była zgoda rodziny, był też ślub, może nie w takiej formie jak obecnie, ale śluby to jest, że tak powiem, bardzo stara rzecz, więc to nie jest coś nowego. I skoro jest to coś, co od tak długiego czasu jest przestrzegane, to chyba jednak jest to ważne, prawda? U Pana Boga nie ma czegoś takiego jak życie na kocią łapę. Jeżeli ktoś chce w taki sposób żyć, decyduje się na związek w grzechu. Natomiast Bóg takich rzeczy nie aprobuje i wymaga, aby człowiek w sposób prawidłowy i po Bożemu podchodził do tych kwestii. I to jest moja odpowiedź na to pytanie. Dziękuję bardzo. Trzymajcie się, cześć.